Wstajesz rano jak zwykle, w swoim zwykłym nastroju. Zjadasz zwykłe śniadanie w swoim zwykłym pokoju. Zwykły krawat ubierasz, idziesz zwykle do biura. I jak zwykle się spóźniasz, zwykła jest awantura. A po pracy, gdy wracasz, widzisz zwykła dziewczyna. I jak zwykle zaczepiasz, i jak zwykle zaczynasz. Lecz tym razem niezwykle cała sprawa się wikła, bo już kochasz zwyczajnie, bo dziewczyna niezwykła. I już jesteś wesoły, upojony, radosny i dostrzegasz sens życia i rozumiesz czar wiosny, więc unikasz znajomych i nie chodzisz do kina, bo nie znosisz pijaństwa, ty i twoja dziewczyna. Czasem jesteś wesoły, czasem cichy i tkliwy, czasem zły i zazdrosny, ale zawsze szczęśliwy. I zwyczajnie spotykasz swoją miłą dziewczynę, raz w kawiarni na lodach, raz zwyczajnie pod kinem. Godzinami chodzicie przytuleni miłośnie, rozmawiacie o szczęściu, o kanarkach, o wiośnie. A po roku uczucie nadzwyczajnie się wikła, bo dostrzegasz zwyczajnie, że dziewczyna jest zwykła. I odchodząc zwyczajnie coś kręcisz, zwyczajnie udajesz i odchodząc zwyczajnym gestem dłoń jej podajesz. I znów jesteś wesoły, upojony, radosny i dostrzegasz sens życia i rozumiesz czar wiosny. Wokół pełno znajomych, masz swobodę zupełną, a w teatrach jest rojno, a po knajpach jest pełno. Czasem jesteś wesoły, czasem cichy, tkliwy. Potem znów się zakochasz, no i będziesz szczęśliwy.